Kochani, jeszcze raz z wami się tutaj e, witam, bo tam chciałam wam dopowiedzieć, że między tymi wieżowcami, między tymi mBank i tym obok wieżowcem, to jest właśnie Norblin. To jest taka e, przestrzeń, to była kiedyś fabryka znanego przemysłowca Norblina, a teraz to jest taka przestrzeń, gdzie są różne kafejki, restauracje, różne kluby, bardzo modne miejsce dla młodzieży, dla warszawiaków w ogóle. Właśnie często się teraz umawiają w Norblinie. Tam jest bardzo dobra restauracja libańska, w której kiedyś Wam też nagrywałam, gdzie mieliśmy spotkanie z całą rodziną, więc słuchajcie, nic, tylko jedźcie do Norblina. Tak się przedstawia ulica Prosta, a tutaj jest Żabka. Moje ostatnie odkrycie w Żabce to jest chleb Fit, ale po prostu lepszego chleba nie jadłam. Pomimo że ja z tych chlebów z piekarni nie jadam, bo one mi po prostu nie smakują. Jakoś albo mają stare drożdże, albo w ogóle ja, albo się kruszą. Natomiast ten chleb z Żabki, Fit chleb, ja wam pokażę. No, nawet w Niemczech takiego nie jadłam. I tutaj jest też bardzo, ale to bardzo lubię ich e, scampi, czyli krewetki. E, mają takie w, w malutkich pudełeczkach i one są na ostro, bardzo dobre. Bo ja wczoraj, słuchajcie, byłam z moją siostrą w takiej restauracji, gdzie zamówiłam sobie jakiś makaron, tagliatelle, ale nie dostałam, bo oni już nie mieli, jakiś inny dali mi normalnie, e, wiecie, makaron do e, czego? Do spaghetti i w tym trzy krewetki, e, chyba jakiś kawaleń, kawałek kalmara, n-, tego makaronu to taka, wiecie, jedna łyżka i za to pięćdziesiąt złotych, za, za, wiecie, skasowali mnie za to samo danie, bo piwo tam oczywiście dwadzieścia pięć złotych. Słuchajcie, masakra. Nikt, no, wiecie, ja rozumiem, pięćdziesiąt złotych to nie jest dużo, ale ja tego nawet nie poczułam, jak zjadłam, słuchajcie. <laughs> I jak kelnerka przyszła, zapytała się, czy smakuje, to ja powiedziałam, owszem, ale dużo, dużo za mało. Ona, jak to? Ja mówię, no ja, wie pani, ja to trzy razy takie porcje jem. A ona do mnie mówi, ale pani nie wygląda. <laughs> Przynajmniej komplement mi dała. No ale słuchajcie, to jest normalna, normalna porcja. To nie jest nic takiego. Yy, wiecie, pięćdziesiąt euro, pięćdziesiąt złotych, no to jest więcej niż dziesięć euro. No to ja w Niemczech taką porządną porcję sobie czegoś zjem, prawda? A tutaj niestety nic. Jeszcze widoczek na piękne, piękne yy, wieżowce. Ulica Prosta, Żabka.
Takie klomby, powiem Wam, że centrum, no to jest po prostu no wypas. Ja najczęściej przed, po kawie, po śniadaniu robię sobie taki Fahrrad Tour, czyli rowerkiem objeżdżam sobie znane mi miejsca w Warszawie. Jadę na obiadek, a po obiedzie idę na basen. Jest dzisiaj dosyć taki, tak wiecznie, super pogoda w ogóle na, na ten, na rower. Ale kochani, zbliżają się znowu upały, upały, więc ja, no wiecie, na basenie siedzę. Kiedy przyjadę, kiedy mój urlop się skończy, już się zaczyna chyba trzeci tydzień, już jest praktycznie kończy trzeci tydzień w Warszawie, w Warszawie, a dwa tygodnie w polskich górach, czyli jestem ponad miesiąc już nie w Niemczech i powiem Wam, że no trochę mi tęskno do mojego domu, wiadomo, prawda, wszędzie dobrze, w domu najlepiej, no ale Warszawa jest moim drugim domem, więc wiecie, nie narzekam, nie narzekam.